Cześć wszystkim, witam Was na kanale Pod Klucz. Powiem Wam, co zostało zrobione od ostatniego razu dzisiaj. Natomiast pokażę Wam jeszcze, co jeszcze musi być zrobione i to jest w większości związane z dachem, ale nie tylko, bo odkryłem rzeczy, które no, zaniepokoiły mnie, powiem Wam szczerze, i mam do Was pytanie, jeżeli się znacie na tym, to napiszcie mi, czy tak może być, bo ja wiem, że pewne rzeczy mogą się różnić z projektem budowlanym, natomiast to są rzeczy tak istotne jak dach, że to, co ja zobaczyłem w projekcie budowlanym, a to, co zobaczyłem u siebie na poddaszu, to są dwie różne rzeczy. I teraz moje pytanie jest takie, czy to jest prawidłowo wykonane. Oczywiście nie osądzam i nie twierdzę, że mi się tutaj zawali zaraz cały dach, ale natomiast różnice w projekcie budowlanym a w rzeczywistości są znaczne i to Wam pokażę. Zacznijmy od tego, co zostało tutaj zrobione przez ostatnie dni, tygodnie nawet, bo przecież zgłosiłem usterki związane z tą plamą, która mi wyszła na ścianie no już wiele tygodni temu, 6 sierpnia. I od 6 sierpnia tak naprawdę powiem Wam, że no była tutaj pewna ekipa, która myślałem, że już dojdzie do porozumienia z deweloperem i wszystkie tutaj te usterki, które wykryła, a tutaj było chyba na 30. I to 30, mówię, związane razem z tutaj z tymi rzeczami, jak płyta balkonowa, płyta tarasowa, tego typu rzeczy. Nie wiem, ile było tylko na samym dachu, no, aczkolwiek ta ekipa, niestety z tego, co rozmawiałem z chłopakami, no to już nie współpracują z tym deweloperem. Natomiast wczoraj czy przedwczoraj przyszła ekipa, kolejna ekipa od pana dewelopera, która to już poczyniła jakieś tam różne uszczelnienia na dachu. Wygląda to, myślę, że całkiem dobrze, przynajmniej jeżeli wizerunkowo, jak patrzę na to wszystko. Ale czy to zostało dobrze wykonane i czy to zda egzamin, to zobaczymy w późniejszym okresie. Natomiast mówię, jeszcze pewne rzeczy muszą być zrobione, to Wam pokażę tutaj na przebitkach, będziecie widzieli. Co do, jeszcze to dobrze nie wyschło, tak jak ja też Wam pokażę, że po prostu jak to dotykam, a to zrobione było chyba wczoraj, czy w piątek? W piątek chyba. No w każdym razie jak dotykam, to jeszcze to jest dosyć miękkie. Co do samej blacharki, to też tutaj widzicie, Wam na przebitkach będę to włączał. Jest wykonana fatalnie. Tam jest mnóstwo rzeczy, które po prostu no, nie powinna być tak wykonana. Tam widać ewidentny brak precyzji. Ja na przykład miałem niektóre rzeczy tam zrobione nie na śrubę, tylko na przykład na gwoździe, gdzie powinna być blachowkręt. Okno miałem nieprzykręcone na strychu, chłopaki już przykręcili. Także papa, z tego co pisaliście w komentarzach i z tego co też tam już ktoś inny gdzieś się dowiadywałem, jest położona nie w tą stronę. Nie wiem, czy zakładki tej papy, czy sama papa jest nie w tą stronę położona na jednej z sypialni. Nie wiem, chyba z dwóch stron zresztą jest położona źle, także też Wam to wyświetlę na przebitce. Zobaczcie sobie i napiszcie mi w komentarzach, czy tak powinna być położona papa.
Teraz Wam jeszcze powiem, bo ja sobie tutaj zapisałem wszystko, żeby czegoś nie pominąć. No elewacja, to już wiecie o elewacji, że tam się odpada, że tam są już pod płytą balkonową, to już jest któryś razem już pokazuję i mówię, pęcherze się porobiły, także tam no, przez to, że tej hydroizolacji nie było, jak ja kupiłem ten dom, po prostu nie zrobiono tej hydroizolacji, a później po pracach poprawkowych to nie wiem, to jest jeszcze chyba gorzej. Także wielka plama, także no mówię, cała płyta balkonowa według mnie należy ją rozebrać i zrobić jeszcze raz prawidłowo, ale co z tą płytą będzie, to zobaczycie w kolejnych odcinkach, bo ja cały czas próbuję, piszę do dewelopera i do kierownika budowy, żeby tym się zajęli. Niestety oni się tym nie chcą zająć na chwilę obecną. Jakiś czas temu, chyba kilka tygodni temu, 3-4 tygodnie temu zgłosiłem okno, które się nie domykało. Oczywiście spotkałem się z taką samą reakcją jak zazwyczaj, czyli kierownik budowy napisał, że wyśle mi tam ekipę, która mi to zrobi okno, ale to była ta ekipa, która już rozwiązała tą umowę z deweloperem, po prostu już nie przyszli zrobić tego okna. W związku z tym po kilku tygodniach takiego braku reakcji ze strony kierownika budowy, jak również dewelopera, postanowiłem zrobić to na własny koszt, po czym wysłałem fakturę do dewelopera, wyszło to 400 zł, musieli zdjąć całe okno, tam ten mechanizm rozebrać, także tam no, było roboty i się okazało, że przyczyną tego, że to okno się nie domykało, było to, co tak troszeczkę przypuszczałem, po prostu gdzieś dostały się fragmenty zaprawy podczas tych niechlujnie wykonanych, może nie tyle prac, co po prostu czyszczenia tego wszystkiego później, no bo tak jak wiecie, stolarka okienna powinna, same okna powinny zostać oddane dla takiej osoby, która kupuje dom w stanie po prostu perfekcyjnym. U mnie tak nie było. U mnie przyschnięte fragmenty zaprawy były tak naprawdę no, wszędzie, jeżeli chodzi o stolarkę. Okna były bardzo brudne. Także tak to wyglądało. No i gdzieś ten fragmencik zaprawy gdzieś się przedostał podczas otwierania i zamykania okna do tego całego mechanizmu. Tam taki mały bolec był i to przytkało. I w każdym razie już to jest zrobione, 400 zł wyszło, faktura poszła do dewelopera. Mam nadzieję, że teraz już ją niedługo zapłaci. Myślałem też, żeby wziąć dekarzy, zapłacić za nich i po prostu wysłać fakturę do dewelopera, no ale jak już mówiłem, chłopaki przyszli tutaj, porobili, mam nadzieję, że jeszcze porobią i wszystko będzie ok. Tak samo nie wiem, czy nie wezmę właśnie ekipy do tej podbudowy pod taras, żeby też ten beton skuć może nawet, bo tam jak ja widziałem u jednego z sąsiadów, jak jest położona ta cała folia pod tą płytą tarasową, to się po prostu przeraziłem. Także to też zobaczycie w późniejszych odcinkach, co zdecydowałem, jak to wygląda. Wejście na strych też Wam pokażę tutaj na przebitkach, no bo moim zdaniem wejście na strych, czy moim zdaniem osoby, która się na tym zna, nie powinno tak wyglądać. Powinno być tak, że wchodzi się z drabiny po prostu od razu na strych, a nie jakieś wspinaczki uskutecznia, tak jak tutaj widzicie, taka płyta dosyć, dosyć, dosyć wysoka, także żeby wejść na strych to po prostu nie jest takie łatwe, zwłaszcza myślę dla kobiety, dla faceta to nie jest żaden problem, ale tak to nie powinno wyglądać z tego, co się dowiedziałem.
Co Wam jeszcze chcę powiedzieć w dzisiejszym odcinku? No coś, co właśnie wzbudziło we mnie ten niepokój, jeśli chodzi o samą konstrukcję tego dachu, o jętki, które jak widzicie na przebitkach u mnie jest to pojedyncza jętka o średnicy 6,5 na 19 cm, tam chyba z lekkim hakiem. I to jest jedna pojedyncza jętka przykręcona od boku, a projekt zakładał zupełnie coś innego. Projekt zakładał tak zwane kleszcze, które przede wszystkim grubsze, o grubszej grubości średnicy 7,5 na 20 cm. Pojedyncza ten kleszcz, ta jętka. To jest często mylone, tak naprawdę musielibyście się zagłębić w ten temat, jak to rozróżnić tak naprawdę, no ale mówię, powinno to wyglądać tak, jak widzicie na zdjęciu i powinna być jedna z tych jętek 7,5 cm szerokości i 20 cm jakby, no, powinna być wysoka, głęboka. W związku z tym no, ten wymiar jest różny, w przypadku pojedynczej jętki już jest mniejsza, a my mówimy tutaj, że w projekcie budowlanych, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, powinny być dwie. Powinny być dwie koło siebie, które co 130 chyba 7 cm powinny być połączone. Także tak to powinno wyglądać na całej tej powierzchni u góry. Natomiast u mnie na całej powierzchni jest tylko pojedyncza jętka skręcona od boku. Jak zacząłem czytać sobie o tych jętkach przykręcanych od boku, to też prawdopodobnie te pęknięcia, które są aż tak wielkie, powstały na skutek tego, że jest przykręcone to jedną śrubą od boku. No i tak to wygląda na chwilę obecną. Także no nie wygląda to za ciekawie. I teraz moje pytanie do Was jest takie, czy bo odstępstwa od projektu budowlanego mogą być, jeżeli to są nieistotne jakieś zmiany małe, to myślę, że to nie ma z tym większego problemu, jeśli się takie zmiany wprowadza. Natomiast tak znaczące różnice jak właśnie konstrukcja dachu, konstrukcja czegoś, co zostało tam wyliczone na podstawie tego dźwigu, tych wszystkich dachówek, całej tej konstrukcji, żeby ona była stabilna. No i mówię, projekt zakładał do tego budynku zupełnie inny przekrój tego całego szkieletu, na którym ten dach, te dachówki są położone. Natomiast mówię, u mnie jest tylko pojedyncza jętka, tak jak widzicie na przebitce, jest tylko pojedyncza jętka, jeszcze jest o mniejszej średnicy niż ta jętka w projekcie budowlanym. W związku z tym ja nie będę się wypowiadał, czy to jest prawidłowo, czy to nie jest prawidłowo. Chociaż w mojej ocenie wygląda, że to nie jest prawidłowo. Natomiast Wy, jeśli macie taką wiedzę, piszcie w komentarzach, czy tutaj coś jest nie tak, czy powinno mnie to zaniepokoić na tyle, żebym to gdzieś zgłosił, czy jak najbardziej wszystko jest w należytym porządku. Mówię, no znacząca różnica, ale nie znam się na tyle, żeby ostatecznie dać jakiś werdykt, czy to tak powinno być, czy nie. Piszcie, jeżeli wiecie w komentarzach o tych jętkach, jak to u Was jest wykonane. Może pamiętajcie o tym, że macie prawo, kupując nowy dom, zażądać, poprosić po prostu kierownika budowy, aby Wam taki projekt udostępnił budowy. Możecie sobie go po prostu skserować i trzymać i porównywać pewne rzeczy, cały dom w zasadzie, który jest na tym projekcie ze stanem faktycznym, wyłapywać różnice, zgłaszać, jeśli Wam coś się nie podoba. Mówię, no to mnie zaniepokoiło, jeśli chodzi o te jętki.
Być może jeśli coś wyłapię w kolejne rzeczy istotne w tym projekcie budowlanym, który mam, z tym, co mam tutaj w domu, to zrobię kolejny odcinek, pokazując Wam to wszystko. A na dzisiaj to chyba tyle. Co jeszcze Wam tam przy kominie, na przebitce Wam pokażę jeszcze przy kominie, no nie do końca to zostało zrobione, ale mówię, chłopaki jeszcze mają przyjść, porobić tam inne rzeczy na dachu, także myślę, że te przy kominie takie, nie wiem, nasadka na komin, nie wiem, jak to się fachowo nazywa, no też nie przylega dosyć dobrze. W związku z tym też to powinno zostać naprawione, tam brak fragment dachówki, zaraz przy okienku, nie ma tam dachówki, brakuje. No mówię, jest jeszcze sporo rzeczy do zrobienia, ale zwłaszcza tych takich rzeczy bardzo ważnych, jak właśnie ta płyta balkonowa, płyta tarasowa, elewacja, no ta blacharka, no mówię, to są rzeczy tak ważne, a niestety do tej pory reakcji jakiejś większej nie było. Także mówię, ja będę robił kolejne odcinki, będę Wam to wszystko pokazywał, wyłapywał. Tu na przebitce jeszcze teraz Wam pokażę, jak wygląda narożnik budynku mojej sąsiadki. Ona też tam walczy, zgłasza to jak może i u niej też zostały wykonane te pewne prace teraz na dachu. Oczywiście musiała, jak ja jej po prostu powiedziałem, że do mnie przyjdą ci dekarze, to ona też zadzwoniła do kierownika budowy i chłopaki posmarowali jej tam tym samym preparatem, nie wiem, nawet Wam wyślę, na przebitce Wam to pokażę, jak to wygląda. To jest dość drogi produkt, 500 ponad chyba złotych za wiaderko, także jest to dość dobry produkt. Z tego, co czytałem, naprawdę jest to fajny produkt, tylko odpowiednio, no myślę, że jak odpowiednio jest położony, to będzie służył przez lata. Natomiast mówię, no sąsiadki narożniki budynku wyglądają fatalnie, przez to, że została zrobiona źle blacharka. No wyglądają tak, jak tutaj widzicie na tych zdjęciach, także no, bardzo źle. Także to też musi być zrobione. Ona też zgłasza, walczy, ale też odbija się od ściany często, także, ale nie tylko ona. Także no, na dzisiaj myślę, że to już wszystko. Kolejny odcinek. Mam nadzieję zrobić jakiś w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak to z czasem będzie. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Hej.